Cześć, witamy Was na naszej stronie mobilnej. Ostatnio trochę ją zmieniliśmy, żeby dostosować ją do obowiązujących aktualnie trendów. Podzieliliśmy ją na działy, żeby była przejrzysta i łatwa w przeglądaniu. Działy te mają swoje odnośniki także w mobilnym menu, o czym będzie później. Pod artykułem widzicie tutaj linki do udostępniania. Korzystajcie z nich jak najbardziej. Prosimy o to. O, widzę tutaj Stacha, który jest taki poważny na tym zdjęciu, ale skupiony. Okej, dobra, lecimy dalej. Przyznajcie, że wygląda to całkiem fajnie. A teraz za chwilę pojawi się strzałka i znacznik na naszym prawym mobilnym menu. Dzisiaj skupimy się na kalendarzu. Teraz zakreślam. Kalendarz, chciałbym trochę o nim więcej powiedzieć. Jak widać, wydarzenia wyświetlają się z datami, ze wszelkimi informacjami. Można to przewijać. Na górze macie kategorie. Możecie sobie wybierać te kategorie. W zależności od tego, jakie zawody Was interesują, jakie chcecie zobaczyć daty, jakie chcecie zobaczyć harmonogramy. Możecie wybrać jedną kategorię lub kilka kategorii. Możecie wybrać F-Class, trening i PRSS Poland Series. To, co teraz jest prezentowane na ekranie. Wszystko jest poukładane intuicyjnie i przejrzyście. Możecie też wybierać oczywiście miesiące, które Was interesują, a z prawego menu widoki, tydzień, miesiąc lub agendę. Możecie też rozwijać wydarzenia, aby więcej się o nich dowiedzieć. A przy okazji wciskając w prawym dolnym rogu flagę języka, który Was interesuje, możecie je przetłumaczyć. A teraz nowość. Sami możecie dodać wydarzenie strzeleckie za pośrednictwem formularza, który wprowadziliśmy tutaj pod kalendarzem. Po wypełnieniu i wysłaniu natychmiast otrzymamy go do weryfikacji. Zapraszamy.